10 oznak starości. Sprawdź, czy jesteś mentalnym dziadem. Absurdalny poradnik autorstwa profesora Chybiołka. Mój drogi, jako uznany ekspert w dziedzinie dziadozologii stosowanej, pragnę zwrócić Twoją uwagę na fascynujący fenomen mentalnej starości, która może dopaść każdego, niezależnie od wieku biologicznego. W tym poradniku zaprezentuję Ci 10 niepodważalnych oznak, które pomogą zdiagnozować, czy przypadkiem nie stałeś się już honorowym członkiem klubu starszych dziadków. Sprawdź, zanim zaczniesz nawoływać do powrotu kartek na cukier. Zachwyt nad pogodą jako główny temat dnia. Jeśli w ciągu pierwszych 5 minut rozmowy użyłeś zwrotu „ale pięknie dziś, choć mogłoby być cieplej”, gratulacje! Jesteś na prostej drodze do klubu meteorologicznych dziadków. Nieustanne komentowanie cen wszystkiego. Mydło za 12 złotych? Kiedyś za tyle to całą rodzinę się myło przez rok. Jeśli takie myśli są twoim mottem życiowym, to znak, że duch dziadostwa zakorzenił się w twoim portfelu. Nieprzemożna potrzeba wołania na wszystkich młodzież. Bez względu na to, czy ktoś ma 12 czy 45 lat, wszyscy dla ciebie to ta dzisiejsza młodzież. Punkt kulminacyjny osiągasz, gdy dodajesz „za moich czasów”. Przemytnictwo torebek foliowych. Jeśli twoja szuflada z torebkami foliowymi przypomina sekcję logistyczną w markecie, a każda reklamówka jest traktowana jak skarb narodowy, jesteś na właściwej drodze. Porównywanie muzyki do tych dawnych hitów. Jeśli z nostalgią mówisz, to już nie to, co czerwone gitary. Podczas gdy młodzież próbuje wytłumaczyć ci, czym jest autotune, gratulacje, dziadek mentalny w pełnej krasie. Codzienna inspekcja zdrowotna. Dziś coś mnie w krzyżu łupie, pewnie zmiana ciśnienia. Jeśli masz więcej diagnoz niż lekarz prowadzący, twój mentalny PESEL osiągnął nowy poziom. Skarpety do sandałów jako wyraz buntu. Jeśli sądzisz, że skarpety do sandałów to moda, której nikt nie rozumie poza tobą, to już dawno osiągnąłeś mistrzostwo mentalnego dziadostwa. Sztuka narzekania na technologię. Po co komu ten cały internet? Za moich czasów pisało się listy i wszystko było jasne. Jeśli zdanie to pada z twoich ust, czas zmienić hasło na Wi-Fi, bo sąsiad już dawno korzysta z twojej sieci. Czajnik elektryczny? Nie, dziękuję. Jeśli nadal twierdzisz, że woda z elektrycznego czajnika smakuje jakoś inaczej i używasz takiego na gaz, nawet gdy masz indukcję, gratulacje, starość cię przytuliła.
Pasja do siania paniki. Słyszałeś, że przez te nowe telefony robi się dziury w mózgu? Jeśli twoje informacje są tak absurdalne, że nawet tabloidy przestałyby je publikować, masz w sobie dziadowską energię profesora. Pamiętaj, że starość mentalna to nie stan biologiczny, a stan umysłu. Można być młodym duchem w wieku 90 lat, a dziadem w wieku 25. Jeśli w twoim życiu występują wszystkie powyższe oznaki, jedyne co cię ratuje, to dystans do siebie. Albo przynajmniej dobry fotel bujany.